Jak się układa współpraca amatorów z zawodowymi aktorami?
Ja przyznam, że na początku, kiedy myślałam o głównym bohaterze, to marzyłam o tym, żeby znaleźć prawdziwego żużlowca czy byłego żużlowca młodego, który mógłby zagrać tę rolę. To Mateusz Kościukiewicz mi podpowiedział Tomka Ziętka i Tomek właściwie po, po pierwszym spotkaniu z nim nie robiłam castingu, natomiast poczułam jakąś taką... Tomek jest niesłychanie ciepłą, otwartą osobą i, i taką normalną, taką zwyczajną.
I, i Paweł Wilczak, yy, i Tomek, i też Mateusz Kościukiewicz. Wszyscy byli tacy normalni, nie, nie byli żadnymi, nie zachowali się jak żadne gwiazdy znani tam z telewizji wszystkim, tylko naprawdę byli po prostu normalnymi ludźmi, pomocnymi. Mogłam się zapytać każdego z nich, a jak to, a, a jakoś, o jakieś wsparcie i po prostu roz, rozmawialiśmy sobie na planie jak równy z równym.
Faktycznie przeniknęła jednak pani dosyć głęboko w struktury zawodników i, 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 i żużla. Jeszcze pytanie do Jagody. Jak odnalazłaś się w świecie sportu?
No tak, ja faktycznie trafiłam tam jako młoda dziewczyna przed maturą. Zawsze marzyłam, żeby pojawić się na planie filmowym i robić coś aktorsko. No i poszłam na któryś tam z kolei casting. No i nie sądziłam, że się uda wygrać, no ale ta, wygrało się, tak. Ja z żużlem nie miałam za wiele wspólnego. No wiedziałam, co to jest żużel, ale moja rodzina jakoś nie była y, żużlowa. Więc dla mnie spotkanie w ogóle z zawodnikami żużlowymi, no to było coś, bo byli na planie chłopacy, tam właśnie Cukier, Dzikus, no to są prawdziwi zawodnicy i ich opowieści E, opowiadali nam właśnie, co się dzieje na torze, jakie były wypadki, co się komuś tam działo. No to, to było coś i właśnie nagle jakiś tam sport w telewizji, który gdzieś leciał, w ogóle anonimowy dla mnie, nagle stał się czymś naprawdę no, poważnym i, no i później po zdjęciach poszłam na mecz żużla.
Chciałam poruszyć tutaj taką stronę, ponieważ nie jestem fanką żużla, absolutnie, a tu się zetknęłam z tym od tej strony psychologicznej. Poruszyła mnie ta głębia, te przeżycia tych zawodników. To są młodzi ludzie z trudnego, bardzo skomplikowanego środowiska, bez wzorców. Coś chcą z siebie dać i właściwie to jest jedyny sposób na życie ich. I dla mnie jest to tak uchwycone, że mnie to wzruszyło. Po prostu y, <laughs> jestem zadowolona, że przyszłam, cieszę się, że przyszłam, bo dawno nie oglądałam takiego głębokiego y, filmu. Dziękuję bardzo.